Trzy miesiące trwa tournée, to jest ósmy raz w Polsce, no i trzy miesiące. Zrobiliśmy w tym roku też piętnaście tysięcy kilometrów, sześćdziesiąt parafii, plus może piętnaście dwadzieścia innych koncertów typu Dni Bytomia, Wrocławia, tutejszy koncert. Także no jest, jest co robić.
Open your heart. Somebody's knocking at your door. Open your heart. Somebody's knocking at your door.
Pracowałem na misjach dwadzieścia lat. W roku dwa tysiące drugim z ojcem Andrzejem Kobylińskim wpadliśmy na taki widać Boży pomysł, bo to się sprawdza do dnia dzisiejszego, żeby któraś, któryś z chórów przyjechał pokazać w Polsce, jak, jak oni śpiewają, jak oni się modlą. No, przyjechaliśmy w roku dwa tysiące drugim takim dużym chórem dwudziestoczteroosobowym, ale z racji na, na finanse i logistycznie przeszliśmy na styl gospel i od tego czasu między dziesięć a trzynaście osób przyjeżdża. No i grupa niefolklorystyczna, ale ludzi wierzących mocno, ewangelizacyjna. No i jak powiem, że to do dzisiaj się sprawdza, ciągle są zaproszenia i, i to zaproszenia są do domów kultury, przede wszystkim parafie, parafie, gdzie się modlimy, Eucharystia i koncert uwielbienia, ale są takie miejsca wspaniałe, jak tutejszy Dom Kultury, czy, czy festyny. Wszędzie tam, gdzie nas zapraszają, w sumie, w sumie jedziemy. Jesteśmy z tego, no z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Przede wszystkim styl muzyki gospel, który, który my śpiewamy, to jest wolność.
Euh, le chant, le chant gospel, oui, bien sûr, parce que euh, le style qu'on a, euh, gospel, c'est la liberté du chant qu'on exprime à travers le gospel.
To jest wolność i my się czujemy właśnie w tej wolności dzieci Bożych i, i, i to proponujemy wszystkim, wszystkim innym, być tym dzieckiem Bożym, wolnym dzieckiem Bożym.
Et nous, on veut montrer qu'on aime Dieu, on est libre d'aimer Dieu.
Osoby są bardzo, bardzo sympatyczne, bardzo miłe.
En tout cas, pour moi, les gens sont, les personnes ici en Pologne sont très sympathiques.
Ja mogę coś na ten temat powiedzieć, bo jestem szósty raz w Polsce.
Et je le dis, c'est puisque ça fait moi ma sixième fois de venir en Pologne.
Nie mamy żadnych sponsorów e, takimi koncertami jak w dniu dzisiejszym i taką pomocą, którą otrzymujemy, e, chcemy, chcemy tę ewangelizację e, jakoś tam doprowadzić do końca i za to jesteśmy wdzięczni e, panu dyrektorowi, całej dyrekcji, wszystkim, którzy wspierają w ten sposób nasze misje, ale tam jest też kopanie studni, moi drodzy, jest sierociniec, jest Caritas i jest pomoc dla tych młodych ludzi. E, Także jest pomocą Fundacja Zostaw Ślad, to jest Fundacja Misjonarzy Klaretynów. Rozdajemy też takie foldery nasze, zapamiętać taką kulę ziemską właśnie i ten zostawić ślad. Chodzi o to, żeby każdy z nas zostawił ten pozytywny ślad w życiu. Dla chrześcijan to jest miłość, a dla każdego innego człowieka dobro, miłość. To jest ten ślad, po którym się rozpoznamy kiedyś w niebie, gdzie życzę tego spotkania.
Somebody's knocking at your door. Listen.
Dziękuję bardzo. W S Z.